Cześć, Grzegorz z tej strony. Jako właściciel agencji marketingowej codziennie spotykam przedsiębiorców, którzy nie wiedzą, w które rozwiązania marketingowe warto zainwestować. Sam prowadząc biznes muszę podejmować podobne decyzje, dlatego dziś pokażę Wam 5 sprawdzonych metod, które realnie działają w 2025 roku na podstawie doświadczeń pracy z kilkudziesięcioma klientami rocznie. A jeśli chcecie więcej praktycznych porad dla przedsiębiorców, zostańcie ze mną na dłużej. Subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. A teraz przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od fundamentów dobrego planowania. Wiecie, co jest największym błędem przedsiębiorców? Przeskakiwanie od razu do działań marketingowych bez przemyślanej strategii. To trochę jak strzelanie z zawiązanymi oczami. Czasem trafisz, ale częściej marnujesz amunicję. Pozwólcie, że pokażę Wam to na konkretnym przykładzie. Niedawno pracowaliśmy z firmą produkującą sauny. Właściciel początkowo myślał, że po prostu sprzedaje sauny. Kolejny produkt na rynku, jakich wiele. Ale gdy wspólnie przeanalizowaliśmy jego biznes, odkryliśmy prawdziwe perełki. Okazało się, że klienci szczególnie cenili możliwość samodzielnego skonfigurowania sauny przez internet. Do tego firma miała własny zespół montażowy i oferowała kompleksową obsługę od projektu po realizację. To kompletnie zmieniło sposób, w jaki komunikowaliśmy się z potencjalnymi klientami. Co się stało? Skróciliśmy proces obsługi i kwalifikacji leada w procesie sprzedaży. W ciągu 2 miesięcy sprzedaż wzrosła o ponad 200%. I to nie przez żadne magiczne sztuczki marketingowe, ale przez właściwe zrozumienie wartości firmy. Dlatego pierwszym krokiem, który polecam każdemu przedsiębiorcy, jest dokładna analiza swojego biznesu. Weźcie pod lupę 20 ostatnich transakcji i sprawdźcie, które usługi przyniosły największy zysk. Dlaczego klienci wybrali właśnie Was i skąd przyszli najlepsi klienci. Te informacje to Wasz złoty graal do dalszych działań. Przejdźmy teraz do pozycjonowania. Wielu przedsiębiorców myśli, że SEO to jakaś czarna magia, ale prawda jest znacznie prostsza. To nie sprint, a maraton i właśnie dlatego działa. Pozwólcie, że podzielę się z Wami historią z branży arborystycznej. Zamiast walczyć o ogólnopolskie pozycje na frazę wycinka drzew, skupiliśmy się na lokalnym rynku. Brzmi prosto, prawda? Bo tak generalnie jest. W efekcie ruch na stronie wzrósł o 28%, a sprzedaż o 40%. I co dokładnie zrobiliśmy? Po pierwsze, zadbaliśmy o szybkość strony. Wiecie, że już po 3 sekundach oczekiwania tracimy 40% potencjalnych klientów? Trzeba na to zwrócić na pewno uwagę. Po drugie, upewniliśmy się, że strona świetnie działa na telefonach. W końcu ponad 60% wyszukiwań pochodzi właśnie z urządzeń mobilnych. Ale najważniejsze w tym wszystkim było regularne publikowanie wartościowych treści. 2 eksperckie artykuły miesięcznie, odpowiedzi na realne pytania klientów i ciągła aktualizacja istniejących materiałów. To wszystko sprawiło, że Google zaczęło traktować stronę jako wartościowe źródło informacji. A teraz przejdźmy do czegoś, co daje szybkie efekty – kampanii reklamowych. Ale uwaga, nie będziemy mówić o wyrzucaniu pieniędzy w próżnię. Pokażę Wam sprawdzoną strategię, która naprawdę działa. Wyobraźcie sobie, że Wasza kampania działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Najpierw łapiecie potencjalnego klienta, który dokładnie w momencie, gdy szuka rozwiązania w wyszukiwarce Google. To jak odpowiadanie na konkretne pytanie. Szukam sauny do ogrodu. Kierujecie go na stronę z konfiguratorem lub szczegółową ofertą.
Ale to dopiero początek, bo teraz, gdy już wiecie, że ktoś jest zainteresowany, pokazujecie mu się ponownie na Facebooku i Instagramie, ale nie z tą samą reklamą. Teraz pokazujecie realizację, opinie zadowolonych klientów i materiały budujące zaufanie. Od czego zacząć? Skupcie się na frazach, które pokazują rzeczywistą chęć zakupu. I pamiętajcie, strona docelowa musi odpowiadać na główne pytania klienta. A teraz przejdźmy do content marketingu. Wiecie, co jest największym nieporozumieniem w tej dziedzinie? Że trzeba pisać jak najwięcej. Nic bardziej mylnego. Skuteczny content marketing to odpowiadanie na realne potrzeby klientów na każdym etapie ich decyzji zakupowej. Pokażę Wam to na konkretnym przykładzie. Dla klienta z branży gazowej stworzyliśmy newsletter edukacyjny. Nie kolejną reklamową papkę, a konkretną wartość dla odbiorców. W newsletterze umieściliśmy dokładne wyliczenia, oszczędności, prawdziwe historie firm, które przeszły transformację i praktyczne wskazówki dotyczące procesu zmiany. Efekt? Już po drugiej wysyłce firma podpisała pierwszą dodatkową umowę. Dlaczego to zadziałało? Bo zamiast od razu próbować sprzedawać, najpierw budowaliśmy zaufanie i pokazaliśmy realne korzyści. Jak to wygląda w praktyce? Kiedy klient dopiero szuka informacji, potrzebuje artykułów edukacyjnych i poradników. Gdy zaczyna porównywać rozwiązania, przydadzą się zestawienia i porównania. A kiedy jest już prawie zdecydowany? Wtedy świetnie działają historie sukcesu i przykłady realizacji. Pamiętajcie też o mediach społecznościowych. To nie jest tylko miejsce do wrzucania linków do waszych treści. To przestrzeń do prawdziwej rozmowy z klientami, odpowiadania na ich pytania i budowania społeczności wokół marki. Na koniec zostawiłem coś, co w 2025 roku jest już absolutną koniecznością. Wideo marketing. Spójrzcie tylko na te liczby. 81% klientów preferuje materiały wideo, ale tylko 30% firm regularnie je tworzy. Widzicie tą lukę do wykorzystania? Pokażę Wam to na przykładzie kanału, który prowadzimy dla Propanguru Tomasza Szultki z firmy Romgaz. W ciągu kilku miesięcy osiągnęliśmy 316 tysięcy wyświetleń i prawie 8 tysięcy godzin oglądania. Ale najważniejsze, stały przypływ zapytań biznesowych. Co dokładnie zadziałało? Po pierwsze, odpowiadanie na realne problemy branży. Zamiast ogólników i marketingowego bełkotu dawaliśmy konkretną wiedzę. Po drugie, pokazywaliśmy proces i efekty od kuchni. Ludzie uwielbiają wiedzieć, jak coś naprawdę działa. I tutaj ważna rzecz. Nie musicie mieć profesjonalnego studia w garażu. Czasami najlepiej sprzedające materiały to te nagrane telefonem, ale z wartościową treścią. Zacznijcie od krótkiego, 3-4 minutowego filmu pokazującego, jak rozwiązujecie konkretny problem klienta. Pamiętajcie tylko o trzech rzeczach. Pierwsze sekundy muszą przykuć uwagę, dodajcie napisy, bo 60% osób ogląda bez dźwięku i najważniejsze, bądźcie autentyczni. To były sprawdzone metody na zwiększenie dochodów w 2025 roku. Pamiętajcie, nie musicie wdrażać wszystkiego naraz. Zacznijcie sobie od jednej rzeczy, przetestujcie, zobaczcie rezultaty i stopniowo dodawajcie kolejne elementy. W opisie znajdziecie link do szczegółowego artykułu, gdzie wszystko jest dokładnie rozpisane krok po kroku. A jeśli chcielibyście wdrożyć te rozwiązania w swojej firmie, zapraszam na bezpłatną konsultację. Link znajdziecie również w opisie. Dzięki za oglądanie tego materiału, do zobaczenia w kolejnym, do usłyszenia, cześć!